Witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam na prognozę tygodnia od drugiego do ósmego marca. Aktualnie Słońce znajduje się w znaku Ryb i przechodzimy do pełni w znaku Panny, która odbędzie się dziewiątego marca. Te oba znaki, czyli ryby oraz panny, to znaki zmienne i tutaj należy już się nastawić przede wszystkim na nadchodzące przemiany. Ze Słońcem w znaku Ryb mamy sobie uświadomić i zrozumieć, że dobrobyt na Ziemi jest związany przede wszystkim z naszym połączeniem z całym środowiskiem, z przyrodą, ze zwierzętami, ze sferami uniwersum. Abyśmy to zrozumieli, że nie jesteśmy odrębnymi istotami, ale wszyscy razem współżyjemy. Potencjałem znaku Ryb, czy Słońca w znaku Ryb jest przede wszystkim kreatywność, jest spirytualność, jest fantazja, jest współczucie oraz religia. I teraz będzie to bardzo ważne, ponieważ Merkury jest jeszcze w biegu wstecznym do czwartego, do czwartego marca, do szesnastego, do dziesiątego marca właściwie, ale czwartego marca przechodzi do znaku Wodnika, abyśmy wszyscy razem z planetą komunikacji skierowali swoją energię do wewnątrz. Sam Merkury w biegu wstecznym niestety nie nadaje się na biznesy, nie nadaje się na planowanie, nie na planowanie tak, ale nie rozpoczynanie nowych projektów może przynieść tutaj intrygi, chaos czy też jakieś zamieszania, czyli proponowałabym już do dziesiątego zaplanować sobie na wszystko więcej czasu, ale także przede wszystkim nie załamywać się. Jeżeli w danym momencie coś Ci się nie udaje, jeżeli masz do czynienia na razie z jakimiś trudnymi sprawami, które trzeba jeszcze raz rozpoczynać, je, jeszcze raz załatwiać, jeszcze raz zbierać jakieś papiery z Merkurym, czy to w znaku Ryb, czy następnie od czwartego w znaku Wodnika. Może być tak, że w danym momencie jesteś załamany, że widzisz wszystko w czarnych kolorach. Następnie po dziesiątym może się wszystko odmienić, czyli proszę tutaj nie załamywać się przede wszystkim. Ten Merkury teraz w znaku Wodnika od czwartego do szesnastego sprzyja przede wszystkim znakom ognia i powietrza, czyli wodnikom, wagom, bliźniakom, lwom oraz strzelcom, żeby przemyślały swoje sprawy, żeby wykazały więcej kreatywności, żeby <clears throat> wykazały się otwartością i intuicyjnie podejmowały wszystkie zadania.
Do trzydziestego marca Mars, planeta energii, planeta działania, planeta inicjatywy, znajduje się w znaku Koziorożca. I tutaj jego położenie jest bardzo korzystne, ponieważ Mars w Koziorożcu jest w wywyższeniu, czyli może w pełni ukazać swój potencjał i będzie przede wszystkim pomagał każdemu z Was, nie tylko jeżeli chodzi o motywację, o siłę, o pewność siebie, o zdecydowanie, o dyscyplinę, ale <clears throat> nadaje się przede wszystkim właśnie do inspiracji, do podnoszenia swojej, swojej siły, swojej energii, swojej świadomości. Mars w znaku Koziorożca tak jak gdyby wie, co ma robić, zna swój cel, może pracę razem z planetą energii w znaku Koziorożca trwają dłużej, trwają dokładniej, ale tutaj jest pewność, że będzie coś zabezpieczone, że będzie coś na stałe, że będzie coś szlachetnego, że będzie coś dobrze zrobione. Wyobraźcie sobie Noe, który budował arkę, wszyscy się z niego wyśmiewali, z jego pracy, a to on uratował cały świat, to on uratował, może nie cały świat, ale uratował swoją rodzinę, zwierzęta, pracując właśnie wiedzą, że ta praca, którą robi, ma cel wyższy, pomaga innym i jednocześnie był przekonany do, do swojego planu, do swojego dzieła, do, i do swojego celu. <clears throat> Razem z Marsem w znaku Koziorożca, ponieważ Mars będzie łączył się z wszystkimi bardzo ważnymi planetami teraz znajdującymi się w znaku Koziorożca, czyli Jowiszem, Plutonem oraz Saturnem i węzłem, i teraz był na, na węźle karmicznym. Te połączenia, do, szczególnie do trzydziestego marca, są bardzo ważne, ponieważ będą tak jak gdyby pierwszymi sygnałami dla każdego z Was. Obserwujcie, co się będzie w tym czasie działo razem z pełnią i następnie nowiem, ponieważ to są już pierwsze sygnały, które dalej będą się rozwijać w grudniu dwa tysiące dwudziestego. Sam znak Koziorożca kieruje symbolika kontrola, praca, doświadczenie, sukces, porządek, jakość, trwałość, ale także powaga naszych zadań. I Mars przyjmuje tak jak gdyby te cechy w znaku, w znaku Koziorożca. Podwójną energię w tym miesiącu otrzymują już od szesnastego Koziorożce, panny, byki, skorpiony oraz ryby.
Jeszcze wcześniej, czyli trzeciego, Wenus w znaku, Wenus w znaku Barana, tutaj napisałam nie po kolei, ustawia się w kwadracie do Saturna, to będzie trzeciego marca. <clears throat> Ta Wenus, ta, ta Wenus w negatywnym aspekcie właściwie do Saturna już na ostatnich stopniach, ponieważ będzie piątego przeskakiwać do znaku Byka, czyli do swojego domu. Wenus należy i do Byka, i do Wagi. Wskazuje nam na zmiany przede wszystkim w relacjach, w partnerstwach, wartościach, czy też także w kwestiach finansowych wszelkiego rodzaju. I razem z połączeniem z tym kwadratem, czyli Wenus ustawiona w kwadracie do Saturna, nie podchodziłabym lekceważąco do spraw finansowych, nie podchodziłabym lekceważąco do relacji wszelkiego rodzaju, ponieważ jest to aspekt do, dosyć trudny i razem z Saturnem jest, są tak jak gdyby, nie tylko jest to test na relacje, na partnerstwa, ale co ma sens, jaki ma sens dane partnerstwo prywatne, jaki ma sens dana współpraca, dana kooperacja, czy dane relacje nam szkodzą, czy dane relacje są na trwałe, są na stałe, są porządne, czy dane relacje także są na, na bazie, na, na bazie prawdy. Trudność, do trudności w relacjach i w partnerstwach, czy to prywatnych, czy to zawodowych, może dojść niestety tam, gdzie bazuje coś na nieprawdzie, gdzie bazuje coś na, na ograniczeniach, czy też na kłamstwach. Jednocześnie, jeżeli chodzi o tematy finansowe, tutaj proszę mi uważać trzeciego, trzeciego z tą konstelacją, zanim Wenus wpadnie do Byka. <clears throat> Nie ryzykowałabym, nie podejmowałabym też żadnego ryzyka, bo Saturn tutaj będzie rozpoznawał tak jak gdyby różne kombinacje, różne machinacje, różne, różne kłamstwa i będzie zamykał ni- niestety te relacje, te partnerstwa, które po prostu nie mają trwać na stałe, tak? piątego marca Wenus przechodzi do znaku Byka i tutaj czuje się wspaniale, powraca do swojego domu, tutaj będzie szukała harmonii, spokoju, miłości, piękna. Wenus w znaku Byka pomoże nam rozwijać się kreatywnie, zajmuje się urodą, zajmuje się zdrowiem, to są przyjemności, e, przyjemności, radości. Wenus szuka harmonii i Wenus będzie ustawiała się w trygonie do Marsa, do Jowisza, do Plutona i do węzła karmicznego, czyli mogą w tym czasie powstać wiele partnerstw, które naprawdę są na stałe.
ósmego marca dochodzi do, przed samą pełnią, dochodzi do bardzo dziwnych konstelacji. Wenus bowiem będzie przechodzić Urana w znaku Byka, a Słońce łączy się z Neptunem w znaku Ryb. Z jednej strony, gdy, we, gdy Słońce w znaku, w znaku Ryb jest pełne zamyślenia, myśli o łączności, o jedności, o wspólnocie, o zrozumieniu, ale też jedności, tak też Wenus na, na Uranie w znaku Byka to jest rewolucja, to są odnowy, to są zmiany, to są odnowy wszelkiego, wszelkiego rodzaju. I tutaj uwaga, ponieważ ta Wenus na Uranie będzie pragnęła więcej wolności, więcej niezależności, więcej przestrzeni, wie, więcej wolności przede wszystkim dla siebie i dla swoich y, działań. Czyli tutaj proszę już, y, ponieważ ten dzień ósmego marzec, Dzień Kobiet, przedstawia się bardzo zmiennie, proponowałabym przede wszystkim o zrozumienie sytuacji, że z tymi konstelacjami jest przede wszystkim tak jak gdyby wskazane na konieczność odnowy, na konieczność unowocześnień w relacjach wszelkiego rodzaju, a samo połączenie Saturna, Plutona, Jowisza w miesiącu marcu i teraz marca przedstawia już nam i pokazuje, że czas jest na zmianę, czas jest na odnowę, to co nie jest na stałe, to co jest, to co jest już przestarzałe, co nie wnosi nic w nasze życie, w, na, w nasze życie, podlega od natychmiast <laughs> razem z tymi konstelacjami przyspieszonej ewolucji oraz zmianom. Ja dzisiaj serdecznie dziękuję. Zapraszam Was wszystkich na warsztaty do Kołobrzegu siedemnastego i osiemnastego kwietnia. Warsztaty odbędą się w sali konferencyjnej Hotel Skanpol w Kołobrzegu. Jest jeszcze parę miejsc wolnych, kto chce spać w hotelu w Skanpol. Jeżeli nie, jest wiele miejsc innych w samym Kołobrzegu na, nad morzem. Zapraszam, spójrzcie do internetu, zapraszam wszystkich. Będziemy omawiać energię lat na następnych i potencjał, co będziecie potrzebować w następnym czasie, w tym roku i w następnych latach do roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Zapraszam także do porad i życzę wszystkim wspaniałego tygodnia. Dziękuję bardzo.